Siemaneczko, siemaneczko, tu Jarro. Witam was w dość nietypowej grze na moim kanale. Postanowiłem sobie nagrać Sniper Elite V dwa. Gierka dość, dość zapowiada się dość ciekawie, więc mam nadzieję, że wam się też spodoba. Zagramy sobie kampanię, będziemy ją przechodzić, wiadomo, misjami tam, czy tam etapami w grze, bo to zależy też, wiadomo, nie będziemy nagrywać odcinka po dwie godziny, jeśli misja będzie trwała dość długo, czyli będą jakieś tam etapy. Na pewno wcielamy się w snajpera, dajemy sobie nową, nową grę. Idziemy nie w, snajp-, w snajpera, nie w kadeta, idziemy w strzelca, w strzelec wyborowy, nie?
Hitler's war machine, once unstoppable, was now on the retreat.
Mafia wojna Hitlera. Mhm. Filmik jakiś tu na początku.
The Allies in the west and Russia in the east were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip.
Zapraszam do czytania.
Germany's last hope lay in their wonder weapons. The V two rocket, a huge leap forward in the history of military technology. It was a weapon system whole new form of warfare.
Mm. O, Niemcy jednak mieli technologię <clears throat> zbrojeniową, jedną z lepszych, nie?
Faster than the speed of sound, it struck without warning. The Nazis launched over three thousand rockets in a desperate attempt to reverse history. It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris,
Londyn.
and London.
Jakby nie było, Londyn istnieje dzięki też polskim pilotom, nie?
After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England. But already, the Allies were looking to the future, to the next war. The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top-secret Operation Overcast. Many of the architects of the V two program had already been acquired, but not all. With Berlin encircled, Germany's last-ditch defense falling back block by block, and total defeat only days away, those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands. My job was to make sure that didn't happen.
Czyli naszym zadaniem będzie tak, żeby się tak nie stało. Więc konkretnie lecimy.
Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team.
Po kryjomu negocjował bezpieczeństwo dla swoich zespołów. Pięciu najlepszych naukowców programu V dwa spotkało się z prowadzącym negocjacje Rosjaninem przy Brmie mm, Brandenburskiej.
Five of the V two program's top men. He was meeting his Russian handler at the Brandenburg Gate. This was my chance to take him out before he could seal the deal.
Bramie będę... What the fuck? To chyba...
I was prepared, focused, confident.
To była moja jedyna szansa na zlikwidowanie go przed zawarciem umowy.
Little did I know, it would turn out to be the most difficult mission I'd ever undertaken.
Nie spotkałem się, to zadanie okazało się najtrudniejszą misją, jaką kiedykolwiek podjęłem. Czyli mamy zlikwidować tego gościa. Przyjrzyjmy mu się dobrze i lecimy.
Czekajcie, bo sensitivity w myszce. Mysz, rozejrzyj się, B, użyj lornetki, rolka myszki. No nie ma tu nikogo. <clears throat> No i idziemy coś pomordować. W S D lewy shift, przytrzymaj sprint, dobra. My musimy się dostać tam do tego punktu. Na razie nieźle. Hmm, szybciutko się, o. Podłóż minę pułapkę, która pomoże ci, yy, która pomoże ci w późniejszej ucieczce z tego miejsca. Z, X, wybierz przedmiot z wyposażenia, użyj przedmiotu. Czyli czekajcie, Z, mina pułapka. Mina pułapka jest. F, podłożenie. Czyli musimy pamiętać, musimy tu pewnie podejść. Pyk. I teraz no jest konkret. Ktoś, kto w to tu biegnie. Dotrzyj nie przez nikogo do podłożenia naprzeciwko budynku. Przykucnij, żeby poruszać się po cichu. Wskaźnik zagrożenia ostrzega cię przed wykrycia twojej obecności. C. Dobra. Mamy tam gościa chyba. Tutaj nie mogę użyć nawet lornetki, ale zajebista grafika wam powiem.
Ist deine Frau aus Berlin rausgekommen? Ich weiß es nicht. Nicht wesentliche Kommunikation sind verboten. Wenigstens keine schlechten Nachrichten, oder? Keine Nachrichten. Das ist alles. Was war das? Ich will nicht daran denken. Er ist hier irgendwo.
Łe! Dobra, ale to już po fakcie nas zauważyli. Udaj się na plac przed tobą. Kładąc się, stajesz się mniej widoczny dla przeciwników. Masz e, pewniejsze rękę podczas celowania. Czołgaj się, możesz dostać, możesz się dostać do trudno dostępnych miejsc. Czyli przytrzymaj C, żeby się położyć. No i konkretnie idziemy po nich normalnie. Czekajcie, ja tu muszę zrobić trochę więcej miejsca, bo idziemy po tych szkopów, nie ma to tamto, kurwa. Lecimy po nich. Dobra, i czołgamy się. Coś tu będzie?
Nie no, gra jest bardzo fajna, czekaj. Ukryj się za obiektem przed tobą, a następnie przesuń się w lewą krawędź. Q, ukrywanie się przed osłoną. Trzy, mamy pistolet. Headshot! Lepiej niż w C S-ie. Użyj miny lądowej, by, yy, czyli mina lądowa to jest pułapka, tak? Dobra, F kładziemy. Dobra. Teraz się stąd wynosimy. Dobra, ale nie tupiemy, bo było słychać jak tupiemy. Uuu, Berlin. Berlin, Berlin. Jedzie jakiś nam szkopek tutaj, tylko będziemy musieli wyjaśnić, skurczysyny.
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face. Neither did his Russian contact. I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General. Just a question of choosing my moment. The square was well sheltered, so there was no wind to worry about. I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop.
Im dalej leci wyższe po tym jest
I controlled my breathing to steady my aim. And then...
bicie serca.
shoot.
Poszło. Poszło. Headshot! Drugi strzał. Drugi zabity. Nie ma to tam. Konkretnie mu normalnie czachę rozwaliło. Dobra. Ten tam coś sprawdza, jak widzicie. Yy, mam mały problem z myszką, bo coś... Skąd strzela? Widzieliście go skąd strzela? Aha, dobra, odległość strzału bardzo blisko, tu gdzieś był. Czekajcie, B lornetka. Oznaczymy sobie ich. Jeden. Drugi. Dobra, to są oni, tych dwóch. Ja mam drugie okno chyba, z drugiego okna też mogę strzelać, czy nie mogę?
Normalnie milimetry przeleci normalnie pod tym. Patrzcie się. Whip. Buja. sto czterdzieści jeden metrów. Nie ma to tamto. Załatwiony. Cel wyeliminowany. Teraz chyba ich przybiegło trochę więcej tu. Będą tu bili na pewno. Czekajcie, może znajdziemy tu jakąś... A, no ale tu co, nie mogę stąd uciec? To taki mały trochę bezsens.
Mann am Boden!
Dobra. Tu chłopaków wysadziło. Kucnij.
Du bist hier irgendwo.
Nie widział mnie na pewno. Ja powiem wam, że nie jest łatwo tu wycelować tych wariatów małych niemieckich. No ma niemieckie warioty. <clears throat> A czemu? <clears throat> Bez sensu jest, że nie mogłem tu wskoczyć. Normalnie my się stąd zrywamy. Czołgiem nam tu normalnie wjechali. <clears throat> Ale nieźle. Co to było? What the fuck? Fuck, nie mogę tu przejść nigdzie.
Ich freue mich auf das Ende des Krieges.
Czekajcie. Nie mam...
Soldaten Deutschlands! Ihr solltet dankbar dafür sein, kämpfen zu dürfen.
Es ist kaum noch ein Kampf. Die Alliierten aus dem Westen, die Russen aus dem Osten.
Nicht der Zeitpunkt für solche Worte. Reiß dich zusammen, Soldat!
Wir können an zwei Fronten gewinnen.
Du bist eine Schande.
Wir hätten nie nach Osten vorstoßen sollen.
Wir mussten der Bedrohung gegenübertreten.
Wir hätten gewinnen können, wenn wir sie in Ruhe gelassen hätten.
Die Führer wissen, was sie machen. Wenn wir nicht zuerst zugeschlagen hätten, wäre es noch schlimmer.
Ich freue mich auf das Ende des Krieges.
Udało się nam normalnie przejść. Ślepe Niemcy. Ehehe, wyka-, wykole-, <clears throat> wykolegowani.
Sucht weiter.
Sucht ihn!
Schaut euch um.
Da drüben!
Weiter.
Ich werde dich finden.
Widzieliście tego w oknie tam? Patrz.
Sucht ihn.
Headshot gościu prosto w nos dostałem. Skąd? Widzieliście, skąd padły strzały?
Haltet die Augen auf.
Schütze.
Findet ihn.
Er ist hier irgendwo.
Sucht weiter. Er ist hier irgendwo.
Komm raus, Scharfschütze.
Czapki z głów, goście. Niemieckie.
Du bist hier irgendwo. Haltet die Augen auf.
E. What the fuck to było? Cholera, obijają mnie tutaj, wam powiem troszeczkę.
Przez ramię gość. Dobra, tu mamy jednego na blisko. Dobra, dostaję. Uuu, buja! Eliminacja przeciwników. O kurwa, tu idzie ich dwóch. Dobra, ty dostajesz chyba... Uuu, konkretnie. Posprzątany. Dobra, jeden biegnie tu. Dobra, widzimy go. Schowa się za autem, pewnie leci pomóc cholernemu kumplu. Konkretnie. siedemset dwadzieścia punktów za trafienie w głowę. Nie ma to tamto. Posprzątani? Jeszcze dla... Nie, jeszcze jest snajper. Odległość strzału. Nietrafione, miało być wyżej. Ładuj, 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 gość. Dobra, i teraz widzicie, nawet na bez wstrzymywania oddechu. Konkretnie posprzątany. Nie ma to tamto, gość. Jeszcze jeden. Odległość strzału pewnie tyle. Nie, źle. Ale prosto dostał normalnie na ten, na, na czoło.
Von Eisenberg was dead. I was committed now. Both the Russians and Germans would know I was in play.
Nie mogę się wycofać. Rosjanie i Niemcy zrobiliby, żeby...
Four to go.
Co? Pozostało czterech. Popatrzcie się. Misja zakończona sukcesem. Wynik konkretnie. Najwyżej punktowany strzał dwa, dwa, dwa tysiące dwieście dwadzieścia. Uuu, najdłuższy strzał sto osiemdziesiąt trzy. Uuu. Ogólny czas gry czternaście minut trzydzieści dwa, odległość strzał tysiąc. Uuu, konkretnie. <clears throat> Okej, ludzie. Jak wam się podoba, lecimy z drugim odcineczkiem za niedługo. Wy łapkować, komentować moje mordki i co? Kto jeszcze nie subuje, zapraszam do subowania. Więc my widzimy się na pewno za niedługo. Więc trzymajcie się, piątka, elo.